Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto. Chociaż równie dobrze ta rozmowa mogłaby się znaleźć w cyklu Ludzie Kultury. Dziś serdecznie zapraszam Państwa do krainy do przede wszystkim tańca, ale też i trochę czartów i podobno też trochę szycia. Zresztą wszystko wyjdzie w rozmowie. Z prawdziwą przyjemnością gościem moim i Państwa Paulina Paluch.
Dzień dobry, dzień dobry, cześć.
Dzień dobry. No i to jest, proszę Państwa, tak, że taką dygresję wrzucę przed tą rozmową, że warto jednak być upartym, ponieważ proszę sobie wyobrazić, że ja równo dwa lata temu wystosowałem do Paulinki prośbę o wywiad. Wtedy się nie udało z różnych przyczyn i minęły dwa lata i proszę, jest. Dobrze. Zanim w ogóle o tańcu i o, o, tym, o tej całej twojej działalności, to no jednak no muszę zapytać, yy, yy, rodowita częstochowianka tu siedzi ze mną.
Tak, tak, oczywiście tak.
Tak. I powiedz mi, to, że tańczysz, to jest też gdzieś jakieś pokłosie rodzinne, że rodzice coś?
Tak, y, pochodzę z rodziny muzycznej, więc ta muzyka przeplatała się już w zasadzie od pokoleń.
Mhm.
Y, Jestem wnuczką Kerego Marszałka, y, muzyka częstochowskiego, wieloletniego w Filharmonii Częstochowskiej, który współtworzył y, zespół y, Five O'Clock Orchestra.
Poważnie?
Poważnie.
Ale co, nigdy nie ciągnęło do instrumentu?
Ciągnęło bardzo, natomiast mama jest nauczycielką muzyki i,
Nie chciałaś.
i to tak troszeczkę jest, że jeżeli rodzic gdzieś tam namawia swoje dziecko, to to dziecko tym nie do końca, nie do końca w tą stronę.
Mhm. Nie do końca, tak.
Znalazłam sobie swoją, e, swoją przestrzeń w tym tanecznym świecie, który no jakby nie patrzeć jest związany z, z, ze światem artystycznym też.
Mhm. Powiedz mi, no bo tak, jeżeli ktoś chce zostać muzykiem, no to wiadomo, że idzie do szkoły muzycznej, że jest jakaś tam ta edukacja, pierwszy, drugi stopień, akademia, no i później ewentualnie w zależności czy klasycznie, czy jazzowo, czy no wybiera sobie jakąś drogę, wiadomo, jest jakiś tam ten szlak przetarty.
Mhm.
Natomiast ja nie mam absolutnie żadnego wyobrażenia, jeżeli chodzi o taniec. To jest, no bo szkół, znaczy no, są jakieś szkoły taneczne tańca towarzyskiego, czy coś, że ktoś chce się nauczyć, żeby z przyszłą żoną zatańczyć świetnie pierwszy taniec na swoim ślubie, czy coś, no to logiczne.
Tak. <laughs>
Natomiast no, zawód tancerki, jak to w ogóle w, tw- w twoim, jak u ciebie to przebiegało?
Ja jestem absolwentką studiów tanecznych w Kielcach, który to jest, to była, bo obecnie ta szkoła już, z tego co wiem, ten kierunek już nie działa. To był kierunek taniec stworzony przy Teatrze Tańca Jazzowego w Kielcach, z jednym z największych w, w, w Polsce. Więc ja skończyłam ten kierunek, a tak naprawdę zaczynałam od dziewięciu lat, przez, przez dziewięć lat w naszym ognisku baletowym i to stanowiło moją podstawę, moją bazę wiedzy tanecznej, na której tak naprawdę, z której korzystam do dzisiaj.
A, no tak. Czyli rozumiem, że jako dziewczynka chodziłaś do, na, do kółka baletowego, tam tańczyłaś, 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 tak się w tym zakochałaś, że jak już byłaś dorosłą pannicą, to podjęłaś studia w tym kierunku.
No jeszcze w międzyczasie popróbowałam innych stylów.
Mhm.
Wyprowadzając się do Krakowa na studia, postanowiłam popróbować swoich możliwości w różnych innych stylach. Między innymi zaczerpnęłam delikatnie z flamenco, próbowałam też tańców indyjskich, a tak naprawdę mo- moją miłością stał się taniec orientalny i na tym się skupiłam i to jest mi do dzisiaj najbliższe.
Jak ktoś mówi taniec orientalny, to ja od razu widzę przed oczami taniec brzucha. Czy to jest to?
Tak, to jest to. Taniec orientalny, taniec brzucha, raks szarki, taniec arabski to są cztery wymienne nazwy na jeden dosyć szeroko pojęty styl tańca.
Mhm. O, a powiedz mi, szkoła średnia to gdzie?
Traugutt tutaj.
Trauguciara?
Tak.
Proszę. A jeżeli byś mogła wspomnieć z kogoś z Traugutta, mam tu na myśli kadrę pedagogiczną, to był ktoś taki, kto tak ci głęboko zapadł w pamięć, że od razu ci się nasuwa, no, tak?
Tak, było, było sporo takich osób.
Ale na plus czy na minus?
Wszyscy w zasadzie na plus.
Na plus.
Bardzo dobrze wspominam tamte czasy. Ja byłam w ogóle na profilu Biolfischem. <laughs>
Czyli pani przyszła pani doktor.
No, większość, większość moich znajomych z tamtych czasów to właśnie obecnie, obecnie medycyna.
Medycyna. Mhm.
Natomiast mnie zupełnie od zawsze gdzieś tam wiedziałam, że i tak jakby nie było, wrócę do, do sztuki, do, do tańca i pomimo prób, bo wylądowałam, pierwsze moje studia to była ochrona środowiska na A G H, <laughs> natomiast moje serce ciągnęło zupełnie gdzie indziej i
Mhm. Czyli y, szukałaś, szukałaś, a i tak ten taniec, tak?
aż wreszcie. Tak, przebiło się i tak, tak mi się wydaje, że tak to jest, że jeżeli gdzieś tam mamy jakiś artystyczny pierwiastek w sobie, to prędzej czy później on wyjdzie, wylezie.
Aha. Wyjdzie.
<laughs>
Wylezie, tak, wylezie, tak, bo to nawet nie wyjdzie, tylko wylezie.
Tak.
E, Paulina, e, powiedz mi, e, czy, no bo wiem, że miałaś jak gdyby w tym swoim nie chcę użyć słowa kariera, bo to nie lubię tego słowa, ale w tym swoim zajęciu artystyczno-tanecznym miałaś przerwę, no bo wiem, że jesteś mamą, tak, i, i, i też jakieś tam inne historie były po drodze.
Nie, nie.
Czy ty przed tą przerwą tobie się udawało żyć z tańca?
Tak.
Czyli, a na czym, jeżeli mogę zapytać, no ja oczywiście ja dla ciebie żadną konkurencją, <laughs> jeżeli chodzi o taniec, nie jestem. Ale to co, to znaczy, że nie wiem, prowadziłaś kursy, miałaś szkołę, no bo chyba to tylko w ten sposób się jakoś tam zarobkuje.
Mhm. Tak, prowadziłam zajęcia w Częstochowie. Ja przez dziesięć lat ogólnie kursowałam pomiędzy Częstochową a Krakowem. Nie mogłam się zdecydować, gdzie na stałe osiąść.
Mhm.
I moje życie tak wyglądało, że część tygodnia spędzałam tu, część tam. Jeszcze w międzyczasie te studia w Kielcach, o których wspominałam. Więc starałam się przyjeżdżać do Częstochowy, prowadzić tutaj zajęcia. W Krakowie przez jakiś czas byłam instruktorem zumby, więc to też połączenie fitnessu z tańcem.
Mhm.
To też był jakiś tam sposób na, na, na zarobek, nazwijmy to.
Mhm.
Natomiast tutaj głównie szkoła tańca plus pokazy, pokazy tańca z ogniem, z których również...
Aha, no tak. Proszę Państwa, to już trochę historia, może kiedyś wróci. Ja rozmawiałem już z paroma osobami, które brały udział w tych paradach czartów z okazji festiwalu Frytka Off.
Mhm.
Przepiękna impreza, która miała miejsce, no i, i, i która może się odrodzi. Bo słyszałem, że, że, że tam jakieś ruchy w tym kierunku są.
Byłoby pięknie.
No więc to spotkanie z ogniem to było tu na częstochowskiej ziemi, czyli tu się z tym zapoznałaś dopiero jak gdyby.
Tak, tak. Tak, dokładnie tak.
Bo tu podobno jacyś magicy przyjechali z, z nie wiem, z Hiszpanii, skądś, z Katalonii, którzy te, te, to potrafią robić i was uczyli, jak zrobić, żeby sobie krzywdy nie zrobić.
Połączyliśmy siły. Tak, z Katalonii. Mhm. Tak, dokładnie. Ja dołączyłam odrobinę później, natomiast tak rzeczywiście podczas pierwszej naszej parady brali w niej udział również Katalończycy i oni nas wprowadzili w ten cudowny świat Diables i, i tego, jak powinny, powinna wyglądać ta parada.
Mhm. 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 No bo to się nazywa fire show, prawda? Jako tak
Fire Show to jest, to jest jakby, nazwijmy to, przedstawienie z ogniem.
akrobatyka z ogniem. Mhm.
My jako Szkoła Tańca Nindei ugryzłyśmy to troszkę bardziej od tanecznej strony, więc ten ogień nie stanowi głównej jakby bazy, wokół którego się kręci, a jest tylko dodatkiem do tańca, tylko i aż.
Mhm. Mhm.
Ja zresztą też współpracowałam z, z tworzą, tworząc Spektakle taneczno-ogniowe podczas akcji Aleje tu się dzieje, też ich kilka było na Placu Biegańskiego.
Mhm.
I to właśnie, jeżeli chodzi o, o mnie, to bardziej łączyłam to z tańcem. Natomiast sam to, to co przywieźli nam Katalończycy, to głównie była parada i diabły, i pirotechnika, i szaleństwo.
Mhm.
Fire show było troszeczkę osobno i, i nie do końca zależnie to wszystko, to wszystko działało.
Mhm. Szkoła tańca Nindei.
Tak.
Nie wiem, a czy ma jakieś znaczenie to Nindei? O co chodzi? To jest...
To jest ba- bardzo dawna historia, bardzo stara historia. Tak naprawdę w momencie zakładania działalności nie miałam pojęcia, jak ją <laughs> nazwać i to był bardzo szybki strzał.
Nazwać? No.
Jakaś tam ksywka sceniczna, która powstała lata temu, została przeniesiona.
Twoja, czyli, czyli Ninda do ciebie mówili?
Tak, tak, moja. Nie, Nindei.
Min, Nindei, aha.
Nindei. <laughs> I tak zostało, że...
To dobrze, że X na końcu nie dałaś, bo dawniej to było tak, że jak firmy zakładali, to zawsze Rex, tak, na końcu musiało być X, to wtedy był, to była gwarancja sukcesu.
Tak, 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 albo Rex. Tudzież Pol.
Tak, Paul, oczywiście. No ale co, wracasz, czy już wystartowałaś? No porozmawiajmy chwilę o tym.
Jestem w, w trakcie powrotu w tym momencie.
Mhm.
Wracamy na, do naszego mikrostudia.
Czyli Częstochowa już ostatecznie.
Tak, Częstochowa ostatecznie. Tu osiadłam na stałe trzy lata, cztery lata temu i się stąd nie zamierzam ruszać.
Mhm.
Kocham to miasto.
Mhm. I rozumiem, że jeżeli ktoś chciałby, nie wiem, masz swoich wychowanków, prawda? No, no bo jednak jak tą, tą działalność prowadziłaś, to, to myślisz, że wrócą, czy to już w ogóle jest inne pokolenie?
Tak. Wracają, wracają. Tak, jeżeli chodzi o pokolenie, to też jest... Ja, ja nie prowadzę zajęć dla dzieciaków, ja prowadzę zajęcia dla dorosłych kobiet i moim, moim, moją grupą docelową są dziewczyny od tak przeciętnie dwudziestego piątego do sześćdziesiątego roku życia.
Mhm.
Tak to wygląda.
Aha, w ten sposób.
Tak, tak. Więc jesteśmy babską siłą, która jednoczy się, nie patrząc na, na jakieś tam różnice pokoleniowe.
Mhm. Dobrze, no ale jakbym zapytał o, o program edukacyjny tego, co robisz, to, to rzeczywiście, nie wiem, dziewczyny uczą się kręcić biodrami i ta, tańczyć brzuchem, czy to jest zupełnie, jakbyś mi powiedziała, ktoś pierwszy raz ogląda jak gdyby tą naszą rozmowę i z tym się spotyka i jakaś pani stwierdziłaby, a może bym poszła, to jak byś zareklamowała, że czego tam uczysz, o co tam chodzi?
Okej. Mhm. Mhm. Taniec orientalny w swojej podstawowej formie to, tak jak powiedziałeś, <laughs> kręcenie biodrami, ale przede wszystkim świadomość ciała, postawa, <clears throat> rodzaje ruchów i tak zwana, my to nazywamy tancerki schizofrenia w ciele, czyli po, podział, umiejętność w izolacji poszczególnych partii ciała.
Biodrami. Aha. Mhm.
Nasze zajęcia zaczynają się od takiego podstawowego kursu, który trwa trzy miesiące i podczas, podczas takiego kursu dziewczyny wybierają sobie swoją drogę, czy chcą iść w stronę klasycznego tańca orientalnego, czyli właśnie tego tańca brzucha, czy w jego różne odmiany i style, które również prowadzę.
Moim takim konikiem jest Oriental Show, czyli wykorzystywanie techniki tańca orientalnego do nieorientalnej muzyki z nieorientalnymi rekwizytami w nieorientalnych strojach.
Aha.
I tu się mogę pochwalić, że jestem finalistką Mistrzostw Świata w tym oto stylu.
No, no. Poważnie? Mhm. Ale to co, to leci na przykład, no nie wiem, Pink Floyd, a dziewczyny tańczą do tego.
Tak, tak, tak. Wykorzystując elementy tańca orientalnego, tak da się.
Ty, to co? To gratuluję, to jest poważna sprawa.
<laughs> Dziękuję bardzo. A z tym Pink Floyd bardzo się wstrzeliłeś, bo też miałyśmy choreografię do Pink Floyd, tak, do Time.
Tak? No to,
<laughs>
no to ja jestem bardzo zadowolony, że mam takiego gościa w programie, to jest w ogóle, wiesz. No, y, powiedz mi, y, bo tak, muzyka niesie z sobą, no nie zawsze, ale tak mi się wydaje, jakąś tam filozofię.
Bardzo mi miło.
Czy jeżeli chodzi o taniec, to też jest filozofia, nie wiem, związana z żywieniem na przykład, czy z postrzeganiem świata. Nie chciałbym tak głęboko, ale wiesz, no na przykład wiesz, no ogólnie jest przyjęte, że no nie wiem, rastamani słuchający reggae nie jedzą mięsa, są wegetarianami i palą zioło, prawda?
Mhm. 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 <laughs>
Że metalowcy chodzą w czarnych skórach naćwiekowanych, mają długie włosy. No i tak, no ja przepraszam, że takie stereotypy, ale, ale jest.
Zgadza się. No tak, wiem, stereotypowo, ale tak.
Czy w przypadku, czy w przypadku tańca orientalnego też są jakieś takie schematy, które, w które to jest wpięte, czy raczej nie?
Myślę, że można by się doszukiwać takich schematów, ale raczej wydaje mi się, że to ma taką formę łączenia ludzi z dosyć różnych, kobiet głównie, bo, bo taniec orientalny to głównie taniec kobiecy.
Tak. Faceci nie tańczą w ogóle?
Tańczą.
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 A.
Ogólnie taniec orientalny to jest takie dosyć szerokie pojęcie, bo mamy w tym na przykład tańce folkowe, które są, jest na przykład taniec z kijami tachtib, który jest wykonywany tylko przez mężczyzn. I to tak jak w, w naszym świecie folkowym są, są tańce wykonywane tylko przez facetów, tak samo tam.
Mhm.
Bliski Wschód też ma to do siebie, że, że są sami mężczyźni w tańcu.
Sami mężczyźni to.
Natomiast jeżeli chodzi o tą klasyczną wersję tańca orientalnego, same kobiety i tak jak mówię, nie ma chyba takich stereotypowych.
Mhm. Znaczy wiesz, to chyba dobrze, że jest taki podział, bo ja nie chciałbym, żeby nam, nie chciałbym za bardzo przyglądać się facetowi z brzuszkiem, który tańczy taniec brzucha, wiesz, to <laughs> nie wiem, czy...
Aj, no, <laughs> jakby różne są historie. Byłam nawet kiedyś na warsztatach u, u, u no zresztą u niejednego faceta, który, który, który potrafił to robić świetnie, więc, więc zdarzają się.
A, widzisz. Dobrze, poplotkujmy. Yy, muzyka.
Ma jakiś, no jeżeli tańczysz, no to ogromny, no to...
Ogromny wpływ od samego początku na moje życie.
Mhm.
<laughs> Był u ciebie Harry, mój serdeczny przyjaciel od lat, który...
Tak. Piotruś.
Yy, Harry?
Har- Artur, Artur Piaściński, oczywiście, przepraszam.
Artur Piaściński. Tak. I yy, niestety, ale wymienił moje trzy <laughs> ulubione zespoły.
Tak?
Dlatego no, on wymienił Sigur Rós, Kapelę ze wsi Warszawa i Bonobo.
Przypomnij.
Wychowywaliśmy się muzycznie w tym samym czasie, więc jakby tutaj jesteśmy bardzo podobni.
Mhm.
No ale żeby nie było tak samo, to mogę wymienić na przykład Dikandę. Nie wiem, czy kojarzysz taki zespół.
Tak, kojarzę.
Cudowny, folkowy zespół, tak zwany Cztery Strony Wschodu łączący.
Mhm.
Bardzo często wykorzystujemy go w naszych zajęciach, ponieważ mamy taki styl, który łączy taniec orientalny z elementami bałkańskimi, na przykład z flamenco, z wpływami różnych tak naprawdę kultur.
Mhm. Mhm.
Bardzo widowiskowa forma. Jeżeli chodzi o taką...
I tam są też same kobietki z tego, co ja kojarzę.
Tak, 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 babska siła, babska siła.
Ja pamiętam, ja pamiętam one dawno temu wygrały festiwal Fama w Świnoujściu, gdzie miałem okazję być i to zrobiły na mnie piorunujące wrażenie.
Mhm.
To rzeczywiście nie dość, że muzycznie, to wokalnie to jest tak poprowadzone, że ciary na plecach.
Mm, są cudowne. Cudowna sprawa. Zgadza się.
Mhm. Dobra, a kuchnia?
A kuchnia, prosta kuchnia, lubię pojeść. <laughs> Tak, no nie jestem jakimś, szczerze mówiąc nie mam czasu na nie wiadomo jakie gotowanie.
Tak?
Wiadomo, że ostatnio spełniam się w roli matki, więc ten do, w tym domu trochę osiadłam, ale staram się, no nie jestem jakimś super kucharzem.
Mhm. Nie jesteś.
<laughs>
No ale jakbyś yy, miała ochotę, to co byś na przykład zjadła? Teraz byś mi, jakbyś mi podała taką potrawę, że ach, Wojtek, no to dajesz.
O Jezu, a ja będę sztampować. No bardzo proste, no pizza, no pizza, prosta włoska pizza, trzy składniki, dziękuję, do widzenia.
No. Pizza, wszyscy. Pizza. To wszystko.
Tak.
Tak. Margarita.
<laughs> Tak, tak.
<laughs>
No potem się poznaje, czy pizza jest dobra. <laughs>
Czy tak. Ja rozmawia, rozmawiałem kiedyś z kucharzem i on powiedział mi: Wojtek, jeżeli chcesz sprawdzić, jaki kucharz jest w danym lokalu, to zamów jajecznicę.
O,
I po jajecznicy zobaczysz, czy masz do czynienia z kimś, kto jest profesjonalistą, czy ktoś, kto po prostu nie ma zielonego pojęcia o gotowaniu.
dokładnie.
Także to tak, coś w tym jednak jest.
Dokładnie tak. Tak.
Um, Mówisz, że startujesz z tą szkołą, a to już ruszyło, czy jeszcze?
Jestem w trakcie, jutro w zasadzie ruszamy, już jutro zaczynamy zwoływać z powrotem nasze grupy taneczne. No myślę, że do wakacji rozkręcimy się na tyle, żeby móc wrócić na przykład do pokazów z Tańca z Ogniem.
Mhm.
Na tym bardzo chciałabym się teraz z powrotem też, tak.
Tu, w Częstochowie i w ogóle. No bo to też jest tak, ale to też jest tak, że co, że dzwonili i, i, i zapraszali, że a dziewczyny przyjedźcie, zatańczcie, bo jest...
Głównie w Częstochowie. Jasne, jasne, że tak, komercyjnie jak najbardziej też to działało.
Mhm.
Był taki moment, że Współpracowałam z, z Mateuszem Szkopem i też bębniarsko oni byli, byli od strony muzycznej, a my byłyśmy od strony tanecznej, ogniowej.
Tak. No, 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 no. Mocno, no. Ja pamiętam, takie dziewczyny takie ruchy robiły jakieś, jak tańczyły, tak?
No to możliwe, <laughs> możliwe.
Rękami.
Bardzo możliwe.
Bardzo możliwe. No dobrze, fajnie. Cieszę się bardzo, że, że wracasz. Jak znaleźć na przykład, kto, jeżeli by chciał, to co na Facebooku gdzieś szukać?
Jasne, przez Facebooka, Nindei Studio Tańca.
Nindei Studio, Ninde, Nindei, proszę Państwa, Nindei Studio Tańca.
Nindei Studio. Tak jest.
Albo do mnie pisać, to ja przekieruję, mam telefon, powiem, że
Super.
proszę się powołać tylko i nie ma sprawy. Dobrze, będziemy powoli kończyć, bo to też nie o to chodzi, żebyśmy ględzili nie wiadomo ile, bo im dłużej, tym, tym mniejsza oglądalność, to taki jest teraz czas, że króciutko, króciutko, wiesz, TikTok, tak, nie ma o czym mówić.
Jasne. Konkret.
Już tak na koniec, czego tobie życzyć?
Ja mam wszystko, więc zdrówka.
Tak, żeby to się nie popsuło.
<laughs> Możesz życzyć moim bliskim cierpliwości <laughs> do mnie i wytrwałości.
Aha. Tak, bo już, ale co czasami im siada?
Ja jestem, no ja jestem dosyć taką szaloną, pełną, pełną siły, energii, zapa- zapalczywą często osobą, więc, <laughs> więc cierpliwości do mnie.
Aha, dobrze, no to tak, nie. Cierpliwość, feng shui i wiesz, tai chi i żeby, wiesz, był spokój, to tego życzę. No zdrowia przede wszystkim i no żeby się udało jak gdyby wrócić i żeby te babeczki przychodziły do ciebie i, i żebyście tańczyły nam tutaj, wiesz, jak najczęściej.
Dziękuję ślicznie.
No, ja również za to, że przyszłaś i że mogliśmy porozmawiać w końcu. Proszę Państwa, e, gościem moim i Państwa e, tancerka egzotyczna.
Nie, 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 oj.
E, nie egzotyczna, a jaka?
Egzotyczna, orientalna.
Orientalna.
O.
Przepraszam, tancer, tancerka orientalna z papierami, nie, żeby to nie było, e, no, no, lubiąca najprostszą pizzę i podobno siła spokoju, którą roztacza w, w pieleszach domowych jest przeolbrzymia. Oczywiście gościem moim i Państwa była Paulina Paluch. Bardzo dziękuję za rozmowę i do tej kamery machamy.
Dziękuję ślicznie.
Trzymajcie się ludzie, do zobaczenia, pa pa.
Pa, pa.
Pa.